Syndyk nie zabierze upadłemu alimentów, świadczenia wypłacanego w przypadku bezskuteczności egzekucji alimentów, świadczenia rodzinnego, świadczenia z pomocy społecznej, świadczenia integracyjnego, świadczenia wychowawczego, świadczenia Dobry Start, jednorazowego świadczenia z tytułu urodzenia się żywego dziecka, świadczenia wspierającego, dodatku rodzinnego, dodatku pielęgnacyjnego, dodatku porodowego, dodatku dla sierot zupełnych, dodatku osłonowego, dodatku węglowego, dodatku z tytułu wykorzystywania niektórych źródeł ciepła, dodatku elektrycznego, dodatku mieszkaniowego, dodatku energetycznego, zasiłku dla opiekunów, rodzinnego kapitału opiekuńczego, dofinansowania obniżenia opłaty rodzica za pobyt dziecka w żłobku, klubie dziecięcym lub u dziennego opiekuna, zapomogi z kasy zapomogowo-pożyczkowej oraz świadczeń, dodatków, środków finansowych i innych kwot z ustawy o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej. O czymś zapomniałem? No tak, potrąceniu nie podlega jeszcze kwota minimalnego wynagrodzenia za pracę.